Dzień dobry kochani, dzisiaj będzie żeberko jagnięce pieczone w airfryerze, ale najpierw muszę odkroić troszkę te tłuszcze. Tak, żeby jakoś to odkroiła, bo nie chcemy tych tłuszczy.
No ja bym chciał, kochani, ale
No nie za dużo, ja troszkę zostawię, ale część odkroję.
żonka nie pozwala mi.
Jest troszkę za dużo, także odkroję i za chwilkę będziemy przyprawiać. Najpierw muszę pozbyć się tych tłuszczy.
No to takie dobre.
No i kochani, przyprawiamy nasze żeberko, czyli sól. Najpierw z tej jednej strony, biały pieprz, odrobina, papryka słodka, wędzona, papryka ostra. I teraz muszę pokropić sobie oliwą, delikatnie tak powcierać. I tak samo z drugiej strony. Muszę ręce opłukać, bo nie chcę dotykać tego. I tak samo. Sól. Będziemy piekli w całości, a później będziemy podpiekać. Także sól, biały pieprz, o, ostra papryka, delikatnie, słodka.
Ale mi w nosie zakręciło.
I kochani, damy troszkę ziółek włoskich na tą stronę.
Ziółka włoskie.
I tylko poleję odrobiną oliwki, czyli oliwy i natrę i zostawiamy na jakieś 15 minut. I zaraz nagrzewamy airfryera. Kochani, a do naszych żebereczek będzie jeszcze czosnek, główka czosnku. Posolimy.
Kochani, żonka mówi żebereczek, nie gniewajcie się.
Żeberek, no niech będzie żeberek. I tylko oliwą.
Każdy jak lubi.
Tak, i czekamy.
Aż się to wszystko zaprzyjaźni.
Ale ja już zaczynam nagrzewać airfryer na 180 stopni.
No i kochani,
Airfryer nagrzany na 180 stopni. Wkładamy nasze żebro kością do dołu.
żeberka.
I chciałabym zmieścić tą główkę czosnku. O, pewnie, że się zmieści.
Główka czosnku, kochani.
I na 22 minuty. Kochani, a do naszej jagnięciny będzie sałatka z awokado, ogórkiem, pomidorem i dodatkiem czerwonej cebuli. O, jaka duża pestka. Ale pestki nie będziemy używać. Zaraz będzie baraninka gotowa. Teraz tylko pokroję. Zrobimy sobie sałatkę.
Dodaję teraz pomidora i jeszcze dwa obrane ogórki. A takie grubsze plasterki kroję.
I jeszcze cebulka.
Ale cebulkę to nie wiem, czy całą dam. No zobaczymy. Na razie tak pokroję ją. I zobaczymy, czy potrzeba jeszcze całą. Nie, chyba wystarczy połówka. I zaraz przyprawimy.
No i kochani, popatrzcie.
Żeberko wyjęliśmy teraz. Niech sobie chwilkę przestygnie i zaraz pokroimy.
Jak to pięknie pachnie.
Ale to jeszcze nie koniec. Kochani, żeberka przestygły chwilkę. Teraz muszę je pokroić sobie na te takie pomiędzy kostkami. O, coś takiego.
Pokaż. O, perfekto.
Ale jeszcze będą pieczone chwilkę. Ja tylko je tak pokroję. Na razie pokroję. Czekaj, gdzieś tu. Ile będzie? No i kochani, tak wyglądają nasze żeberka. Teraz mamy tutaj łyżeczkę miodu i troszkę sosu sojowego. Smarujemy sobie nasze żeberka. Na razie z jednej strony. O, rozpędziłam się. I tutaj mamy czosnek. Ten właśnie. O, prażony. Oj. Wyjdziesz mi, czosnku? Wyjdź, wyjdź, sałaków. Ząbek powinien wyjść mi. No, wyszedł. Pięknie kładziemy na każdy kawałeczek.
Bardzo lubię czosnek właśnie
Ale ten jest taki duży, że ja go muszę podzielić na dwa, bo mi może zabraknąć.
pieczony. O!
Zobacz, jaki duży.
Wielki, wielki ząb.
No to go podzielę sobie na dwa. Rozkładamy sobie na każdy kawałeczek właśnie tego naszego żeberka. Oj, to są duże ząbki. Ach, jeszcze gorące.
Ja to bym chciał jednego złapać.
Jak zostanie, to ci dam, kochanie, ale może nie zostanie.
Ja wiem, wiem, wiem.
Ja chcę na każdy kawałek położyć ząbek czosnku. Aj! I kochani, na każdy kawałeczek nałożyłam ten czosnek. No wiecie co, zostało mi jeszcze tutaj troszkę tego miodu, znaczy z sosem sojowym nałożę. Airfryer nagrzewam na 200 stopni i będziemy podpiekać jeszcze 4 minutki. No i kochani, airfryer nagrzany, wkładamy nasze żeberka. O,
Żeberka, kochani, żebereczka, jak lubicie, bo wam powiemy, że te żebereczka są przepyszne.
Jagnięce. Okej. Mieszczą mi się? No muszą mi się zmieścić. Muszę tak powkładać, żeby mi się zmieściły. A, dosłownie na, ile mówiłam?
Żeberka baranie
4 minuty, tak?
z Nowej Zelandii.
I do airfryera.
Pyszność.
No i doprawiamy naszą sałatę. Sól. Nie za dużo. Pieprz.
Ile lubicie?
Tak, to ile lubi. Ocet jabłkowy. Organiczny oczywiście. A troszeczkę. Troszeczkę oliwy z oliwek.
O,
Extra virgin. Oj, poleciało mi dużo, ale to nie zaszkodzi, bo ona zdrowa.
nie szkodzi, to jest zdrowe.
I troszeczkę balsamicznego octu my dajemy sobie, bo tak lubimy. No i czekamy na nasze żeberka. Sałatka gotowa. No i kochani, wyjmujemy nasze żeberka. Myślę, że są gotowe. Zobacz, pięknie wyglądają.
Dla mnie są pachnące.
Teraz musimy je zostawić chociaż na 5 minut.
Kochani, w airfryerze można zrobić takie pyszne żeberka z baraninki.
Jagnięce.
Do tego tylko sałatka i obiadek gotowy, kochani. My się zabieramy za jedzenie.
Czekamy. No poczekamy, żeby przestygły.
Musi przestygnąć.
Powiemy wam, jak smakują.
Nie, nie, nie powiemy.
Powiemy.
Nie. Chcesz powiedzieć?
Tak.
Okej, kochani, bądźcie cierpliwi.
Czekamy.
Żonka chce wam pokazać, jak smakują.
I powiedzieć, jak smakują.
Ja wiem, jak smakują, bo już jadłem to wiele, wiele razy.
No tak nie, w takiej postaci jeszcze nie.
No z czosnkiem nie.
Także poczekaj, poczekaj jeszcze chwilę.
Ale wiem. Czekamy chwileczkę.
No i kochani, nasz obiad gotowy. Ja sobie nakładam mięsko. A do tego oczywiście sałatka, awokado, ogórek, pomidorek. No i moje ulubione winko. Ale najpierw powiem, jak smakuje ten baranek.
No, próbuj, kochanie. Ty zawsze pierwsza.
Mięciutki. Jaki mięciutki, pyszny.
A ja za chwilkę będę konsumował te następne.
Z tym czosnkiem? Coś pysznego.
Kochani,
Smacznego, kochani, pycha.
dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i spróbujcie takiego baranka.
Ale pycha. Pycha.
Do następnego.
Na razie. Pycha.